Lecimy na stację benzynową. Ciekawe po co? <laughs> Drugi dzień świąt. A zaraz się okaże, że ktoś sobie zrobi kurwa trzeci, czwarty. <laughs> Kurde, wjeżdżam w ten tunel i widzę tylko jedno. <laughs> A, oczywiście, że browary. Czyli jednak trzeci dzień świąt będzie. <laughs> 302. Dobra. No to niezłe browary, kurde. Mam nadzieję, że to jest ten budynek. Dobry, proszę bardzo. Dzięki, do widzenia.